Cześć! Witam Cię w kolejnym spotkaniu o niepokojących rzeczach. Zapewne wiele razy słyszałeś lub słyszałaś o biblijnym Edenie, rajskim ogrodzie, o Adamie i jego żonie Ewie. Co jeśli jednak to, co ci wpajano, nie jest do końca prawdą? Co jeśli w Edenie była jeszcze inna kobieta przed Ewą? Co jeśli to nie Ewa była pierwszą żoną Adama? Dziś porozmawiamy o Lilith. Lilith była pierwszą żoną Adama. Jednak Lilith nigdy nie kochała Adama w ten sam sposób, jak później robiła to Ewa. Różnica polegała na tym, że Lilith nie powstała od samego Adama. Lilith powstała po prostu jako osobny twór, tak samo jak Adam. Odmówiła mu posłuszeństwa i nie chciała być mu oddana fizycznie. Tak jak potem zrobiła to Ewa, która powstając z żebra Adama faktycznie była już mu przywiązana. Kiedy Lilith odmówiła posłuszeństwa Adamowi i jego ojcu, została wyrzucona z ogrodu Eden. Kiedy wyszła, wzięła kamienie z ogrodu i uformowała je w pierścieniu, aby przypomnieć, kim jest i kim chce być. Miała wtedy wypowiedzieć tetragram, czyli imię Boga. To natomiast miało dodać jej potężnej mocy. A dopiero po opuszczeniu przez Lilith ogrodu Bóg stworzył Ewę dla Adama z jego żebra. Lilith oswoiła bestię nocy i urodziła gatunek demonów zwanych Lilim, które były demonami seksu. Znane jej dzieci to Mazikeen, Dromos i Squee. Te dzieci spłodziła z Samaelem. Przynajmniej tak wtedy się przedstawił. Natychmiast po ich urodzeniu wysłała swoje dzieci do piekła, aby tworzyły armię Lucyfera. Istnieje wiele odmian mitu o Lilith. Hieronim łączy ją z grecką Lamią, libijską królową związaną z Zeusem. Gdy Zeus porzucił Lamię, Hera porwała jej dzieci, co z kolei miało być powodem porywania obcych dzieci przez Lamię.
Jej pierwotne akadyjskie imię brzmiało Litu, a tłumaczenie z hebrajskiego brzmi Lilith lub Lilith. Litu był to żeński demon w mitologii babilońsko-asyryjskiej. Jej imię pochodzi być może od hebrajskiego słowa lulti, oznaczającego lubieżność, a nie jak często się uważa od Laila, oznaczającego noc. Echa tradycji o Lilith obecnej w alfabecie Ben Syracha oraz efekt inspiracji mitem o Lamii można odnaleźć w historialach żydowskich amuletów pochodzących już z nowożytności, a które służyć miały ochronie kobiet w okresie ciąży, jak i w trakcie samego porodu. Artefakty te miały zapewnić również noworodkom bezpieczeństwo, by nie porwała ich Lilith. Lilith jest najważniejszym z niewielkiego zbroju, zbioru nazwanych żeńskich demonów w żydowskich legendach. Historycznie jest ona właściwie starsza niż judaizm. W każdym razie od judaizmu definiowanego jako zjawisko postrestauracyjne. Najwcześniej pojawiła się prawdopodobnie w starożytnym Sumerze. Choć jest to dalekie od pewności. Mogła być drugorzędną postacią w prologu do eposu o Gilgameszu. W starożytnym świecie pojawiała się także czasami w tekstach magicznych, na amuletach i temu podobnych, które służyły udaremnieniu jej działalności. Pojawia się w Biblii, Księga Izajasza, w kontekście wiążącym ją z demonami pustymi i ponownie w niektórych ustępach zwojów z Nadmorza Martwego, które wyraźnie odwołują się do Księgi Izajasza. Kościół katolicki odrzuca jakby Lilith jako pierwszą żonę Adama, jednak wiele zapisków faktycznie może o tym świadczyć. Jednak oczywiście to tylko legenda o tym, że Lilith porywa dzieci, a sama, tak jak inne demony, nie chce źle dla ludzi. Pomaga im w miłości i chroni przed zagrożeniami związanymi z miłością. Pamiętaj, nie ma się czego bać. Chyba. The Art of Horror, czyli spotkania o niepokojących rzeczach.